Witam wszystkich. Wyobraźcie sobie smartfon, który potrafi wyświetlić wyraźny, trójwymiarowy obraz nad swoim ekranem, pozwalając Wam oglądać i wchodzić w interakcję z treścią w powietrzu. To już nie jest pieśń przyszłości. Trwają prace nad smartfonami holograficznymi, a dwa tysiące dwudziesty szósty może być rokiem, kiedy pierwsze modele konsumenckie trafią na rynek. Urządzenia te wykorzystują technologię pola świetlnego lub optykę dyfrakcyjną do tworzenia unoszących się obrazów, które wydają się mieć głębię i objętość. Efekt robi wrażenie, zwłaszcza podczas wideorozmów, gier oraz projektowania cyfrowego. Inaczej niż tradycyjne ekrany trzy D, wyświetlacze holograficzne nie potrzebują specjalnych okularów czy gogli. Zamiast tego manipulują światłem w taki sposób, że każde oko widzi nieco inny obraz, dzięki czemu uzyskujemy naturalne wrażenie głębi. To tworzy prawdziwą iluzję holograficzną. Niektóre firmy rozwijają tę technologię, wykorzystując matrycę mikrosoczewek, podczas gdy inne eksperymentują z projekcją laserową i systemami śledzenia wzroku, które dostosowują obraz w czasie rzeczywistym w zależności od kąta patrzenia. Jednym z kluczowych graczy jest Leia Incorporated, która już wypuściła na rynek tablety z podstawowymi wyświetlaczami pola świetlnego. Ich nowe prototypy mają na celu zmniejszenie tej technologii do rozmiarów smartfona. Tymczasem Samsung i Apple złożyły wnioski patentowe dotyczące systemów wyświetlaczy wolumetrycznych, co sugeruje, że więksi giganci technologiczni również przygotowują się do wejścia na ten rynek. Mówi się również, że chińscy producenci, tacy jak Xiaomi, testują trójwymiarowe moduły kamer, które współpracują z holograficznym obrazem wyjściowym, tworząc wciągające interakcje w rozszerzonej rzeczywistości. Po co komu holograficzny smartfon? Zastosowania wykraczają daleko poza rozrywkę. Lekarze mogliby ich używać do obrazowania trójwymiarowego podczas teleporad. Architekci i inżynierowie mogliby przeglądać modele bez konieczności używania gogli V R. Gracze mogliby doświadczać rzeczywistych środowisk połączonych z interaktywnymi elementami. Nawet pisanie wiadomości mogłoby ewoluować z emotikonami czy gestami dłoni unoszącymi się w powietrzu nad telefonem. Równie fascynujące są zastosowania w biznesie. Wyobraźcie sobie prezentację trójwymiarowego prototypu produktu podczas wideokonferencji albo udostępnianie miniaturowego panelu z danymi, który współpracownicy mogliby oglądać pod różnymi kątami. Zespoły sprzedażowe mogłyby wykorzystywać hologramy do prezentowania funkcji produktu.
Projektanci mogliby manipulować modelami w locie za pomocą gestów bezdotykowych. Korzyści płynące z prezentacji holograficznych mogłyby zrewolucjonizować takie branże jak handel detaliczny, nieruchomości i edukacja. Stworzenie przekonujących hologramów na tak małym urządzeniu stanowi spore wyzwanie techniczne. Inżynierowie muszą zoptymalizować rozdzielczość wyświetlacza, jasność i kąty widzenia, jednocześnie dbając o to, by urządzenie pozostało przenośne i wydajne. Oprogramowanie do śledzenia wzroku musi działać płynnie i szybko reagować. Procesory graficzne muszą renderować wiele perspektyw w czasie rzeczywistym. Żywotność baterii staje się kwestią krytyczną, ponieważ te funkcje zużywają dużo energii. Kolejnym wyzwaniem jest optymalna treść. Urządzenia holograficzne wymagają nowego rodzaju wizualizacji, zaprojektowanych z myślą o głębi i perspektywie. Twórcy wideo i deweloperzy aplikacji muszą na nowo przemyśleć interfejsy. Konieczne mogą okazać się nowe formaty plików i silniki renderujące. To nie tylko rewolucja sprzętowa, ale również oprogramowania. Firmy, które stworzą najbardziej intuicyjne doświadczenia holograficzne, prawdopodobnie ukształtują tę nową dziedzinę. Rzeczywistość rozszerzona przygotowała już grunt. Aplikacje takie jak Pokémon Go oraz narzędzia nawigacyjne A R zapoznały miliony użytkowników z treściami przestrzennymi. Telefony holograficzne idą o krok dalej, eliminując potrzebę korzystania z powierzchni tła i nakładek. Zamiast nakładać cyfrowe dane na rzeczywisty świat, te urządzenia wyświetlają cyfrowe treści bezpośrednio w powietrzu, zapewniając bardziej wciągające i elastyczne doświadczenie. Wydajność baterii i zarządzanie temperaturą odegrają kluczową rolę w przyszłości holograficznych smartfonów. Renderowanie trójwymiarowych wizualizacji o wysokiej rozdzielczości w czasie rzeczywistym wymaga znacznej mocy obliczeniowej, co może szybko wyczerpywać baterię i generować ciepło. Inżynierowie badają teraz nowe architektury chipów, lasery o niskim poborze mocy oraz systemy chłodzenia oparte na grafenie, aby sprostać tym wyzwaniom. Pokonanie tych przeszkód technicznych jest niezbędne, aby wyświetlacze holograficzne stały się praktyczne w codziennym użytkowaniu mobilnym. Technologie pięć G i przetwarzanie brzegowe odgrywają tu kluczową rolę. Umożliwiają one szybkie odciążenie urządzenia od wymagających obliczeń, dzięki czemu telefon nie musi przetwarzać wszystkiego lokalnie.
Sieci o niskich opóźnieniach pomagają urządzeniu aktualizować sceny holograficzne w czasie rzeczywistym, w odpowiedzi na ruch i interakcje. To otwiera drogę do hologramów wspomaganych chmurą, gdzie większość przetwarzania odbywa się zdalnie, ale efekty pojawiają się błyskawicznie na Twoim ekranie. Przyjęcie technologii przez konsumentów będzie zależeć od ceny, użyteczności i dostępności przełomowych aplikacji. Pierwsze modele mogą być drogie i mieć ograniczoną funkcjonalność, ale w miarę jak coraz więcej deweloperów będzie tworzyć atrakcyjne zastosowania, a sam sprzęt stanie się bardziej dopracowany, ceny powinny spaść. Analitycy spodziewają się, że pierwsza generacja telefonów holograficznych będzie pełnić rolę flagowych urządzeń premium, zanim stopniowo trafi do głównego nurtu. Prywatność i bezpieczeństwo to także nowe źródła obaw. Wyświetlacz holograficzny jest widoczny pod różnymi kątami, co ułatwia innym podglądanie poufnych treści. Inżynierowie pracują nad projekcją kierunkową, która ogranicza widoczność tylko do głównego użytkownika. Śledzenie wzroku może być również wykorzystywane do rozmywania lub maskowania fragmentów obrazu, gdy osoba patrząca nie jest upoważniona. Te zabezpieczenia są kluczowe, szczególnie w zastosowaniach biznesowych i medycznych. Jest też kwestia ergonomii. Interakcja z obrazami unoszącymi się w powietrzu może być męcząca, jeśli interfejs nie zostanie odpowiednio zaprojektowany. Projektanci interfejsów użytkownika testują więc nowe zestawy gestów i systemy informacji zwrotnej, aby interakcje były jak najbardziej naturalne i nie obciążały użytkownika. Dodatkowo, aby poprawić wrażenia i zmniejszyć ewentualną dezorientację, można zastosować feedback haptyczny lub subtelne sygnały dźwiękowe. Technologia aparatów też idzie do przodu, by dorównać innowacjom w wyświetlaczach. Kamery z czujnikami głębi i moduły LIDAR są stale ulepszane, by precyzyjnie odwzorowywać świat w trzy D. Dzięki nim telefon potrafi analizować otoczenie i odpowiednio dostosowywać hologramy. Umożliwiają też przechwytywanie trójwymiarowego wideo w czasie rzeczywistym. Użytkownicy mogą je wysyłać jako holograficzne wiadomości lub wyświetlać w swojej przestrzeni. Edukacja mogłaby stać się jednym z najbardziej przełomowych zastosowań smartfonów holograficznych. Studenci mogliby uczyć się anatomii, korzystając z lewitujących trójwymiarowych modeli lub zgłębiać wydarzenia historyczne poprzez holograficzne rekonstrukcje. Nauka języków obcych mogłaby obejmować konwersacje z awatarami reagującymi na głos i gesty.
Dzięki treściom wykraczającym poza płaskie ekrany, uczniowie w każdym wieku mogliby skuteczniej przyswajać informacje, angażując wiele zmysłów w interaktywnej trójwymiarowej przestrzeni. W miarę ewolucji smartfonów holograficznych możemy również zaobserwować pojawienie się zupełnie nowych zachowań społecznych. Przyjaciele mogliby wirtualnie gromadzić się wokół wspólnych projekcji holograficznych, grając w gry lub współpracując przy twórczych projektach bez potrzeby dodatkowego sprzętu. Aplikacje randkowe mogłyby zawierać awatary całego ciała lub holograficzne prezentacje. Z czasem technologie te mogłyby zmienić nasze postrzeganie obecności, zbliżając zdalne interakcje do wrażenia fizycznego bycia razem. Branża rozrywkowa jest szczególnie zainteresowana. Studia eksperymentują z holograficznymi zwiastunami i wirtualnymi koncertami. Teledyski mogą zawierać unoszące się w powietrzu sceny. Fani mogliby wyświetlać swoich ulubionych artystów występujących na żywo wprost na kuchennym stole. Twórcy gier projektują doświadczenia rzeczywistości mieszanej, które reagują na głos, ruch, a nawet kontakt wzrokowy. Wyścig o wprowadzenie holograficznych smartfonów na rynek trwa w najlepsze. W miarę jak technologia będzie dojrzewać, możemy być świadkami całkowitej zmiany w naszym postrzeganiu ekranów. Zamiast wpatrywać się w prostokąty, będziemy zaglądać w cyfrowe przestrzenie nałożone na naszą własną rzeczywistość. Te urządzenia nie tylko zmienią telefony. One na nowo zdefiniują komputery osobiste dla nowej ery. Dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie.